Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem testów. Powiem Wam, że ostatnio w moje ręce wpadło naprawdę dużo bardzo ciekawych próbek. Niektóre z nich to prawdziwe perełki, więc mam nadzieję, że dla tych perełek zostaniecie i obejrzycie ten film. I powiem Wam tak, przetestowałam tym razem 7 perfum. Miałam oczywiście 10 próbek, jak zwykle, ale uznałam, że 3 z nich niestety nie zasługują na recenzję, bo nie mogłabym się o nich wypowiedzieć dobrze, więc 3 wyeliminowałam. Najwyżej napiszę Wam w opisie, czego się wystrzegać, bo powiem szczerze, testy nie wypadły dobrze. I przedstawię Wam te 7, o których na pewno mogę powiedzieć dużo dobrego, aczkolwiek nie całościowo, bo niektóre z nich będą miały słabsze parametry, co Wam zaznaczę. Więc jeśli jesteście ciekawi, jakie perfumy ostatnio wpadły w moje ręce i co przetestowałam, bardzo serdecznie zapraszam Was do obejrzenia dzisiejszego filmu. I pierwszymi perfumami, które przetestowałam, jest Si w edycji Passione. Jest to podstawowa wersja. Jak wiecie, ja uwielbiam Si Passione Intense i powiem szczerze, że pomyślałam, że byłabym nieuczciwa, gdybym nie poznała klasyka z tej linii, zwłaszcza że wersja Intense wdarła się szturmem do 10 perfum mojego życia. Jest to zapach po prostu, w którym się zakochałam, więc stwierdziłam, że wstyd troszeczkę nie znać wersji podstawowej, od której odnogą jest właśnie wersja Intense, i zakupiłam sobie próbeczkę klasycznego Si Passione i powiem to tak. Zapach jest bardzo ładny, na pewno nie mogę powiedzieć o nim złego słowa, bo jest zapachem owocowo-kwiatowym z delikatnie słodką bazą. Mamy tutaj gruszkę, czarną porzeczkę, mamy tu też jaśmin, mamy wanilię w bazie i delikatną dozę paczuli. Sam zapach jest bardzo ładny, kobiecy, bardzo ładnie rozwijający się na skórze. Aczkolwiek to, co muszę powiedzieć bardzo uczciwie i przed czym Was przestrzec, jeśli planujecie zakup, to to, że on na mojej skórze ma po prostu fatalne parametry. Być może to tylko specyfika mojej skóry, u Was nie będzie się tak krótko trzymał, ale nie byłabym uczciwa, gdybym nie powiedziała, że trwałość na mnie to maksymalnie 2 godziny, więc zapach po prostu ulatnia się jak kamfora. I mimo, słuchajcie, całego jego uroku, absolutnie ja nie kupię butelki 100 ml w perfumerii internetowej za 300 coś złotych dla takiej trwałości. Zresztą edycja ta nie ma również takiej kremowości jak edycja Intense, chociaż ma heliotrop, więc teoretycznie powinna być również poniekąd kremowa, taka lekko pudrowa, ale bynajmniej taka nie jest, jest bardziej świeża, bardziej rzeczywiście do noszenia w takie ciepłe pory roku. Ale dla mnie, słuchajcie, trwałość absolutnie przekreśla ten zapach. O projekcji w ogóle tutaj nie będę mówić, bo projekcja była może przez 15 minut, kiedy ja nosiłam te perfumy, więc bardzo, bardzo szkoda, bo zapach jest naprawdę wyborny, bardzo ładny, bardzo kobiecy, ale parametry absolutnie mnie przed zakupem tego zapachu chronią.
Kolejne perfumy, które przetestowałam do dzisiejszego filmu, to było dla mnie, słuchajcie, niemałe zaskoczenie. Ja powiem Wam szczerze, że przez lata omijałam ten zapach, w ogóle nie ciągnęło mnie do tego, żeby go przetestować. A to dlaczego? Dlatego, że zapach zamknięto we flakonie w kształcie serca. I pomyślałam sobie, że jak coś ma butelkę właśnie taką sercokształtną, to z pewnością będzie to zapach dla młodych kobiet, kompletnie nie dla mnie. Zapach ulepkowaty, cukierkowaty, który prawdopodobnie mi się zupełnie nie spodoba. I jakaż byłam mylna w swojej opinii. I o jakie perfumy chodzi? Chodzi o perfumy od marki Diesel o nazwie Loverdose. Słuchajcie, powiem Wam tak, jeśli ktoś z Was kochał Lolitę Lempicką, to klasyczne, nie cięte jabłuszko, tylko to bardzo obłe, klasyczne jabłuszko od Lolity Lempickiej. Myślę, że w tym zapachu znajdzie godne zastępstwo, chociaż zapach nie jest bynajmniej jeden do jednego, jeśli chodzi o tę Lolitę Lempicką. Niemniej jednak anyż gwiazdkowaty i lukrecja jest tu podana dokładnie w identyczny sposób, więc fani starej, wycofanej Lolity, którą właśnie zastąpił ten taki bardzo cięty, bardzo kanciasty, jabłuszkowaty flakon, będą z pewnością z tego zapachu zadowoleni. Jest to zapach bardzo taki, powiedziałabym, ciężki, bardzo gęsty, taki, można powiedzieć, siadający na ciele jak po prostu miód. On nie jest przesłodzony, choć ma nuty słodkie, to bynajmniej nie powiedziałabym o nim, że jest jakimś typowym słodziakiem, ale jest właśnie zapachem bardzo takim gęstym i bardzo zawiesistym. Poza tym anyżem i poza nutą lukrecji niewątpliwie jest w nim duża kremowość, którą prawdopodobnie temu zapachowi nadała nuta gardenii, ale są też akcenty drzewne, bardzo silna paczula w bazie. Zapach od początku do końca wcale dziewczęcy, wbrew pozorom i wbrew temu flakonowi nie jest. Myślę, że warto spróbować, jeśli tęsknicie za starą Lolitą Lempicką. Ja powiem szczerze, byłam tymi perfumami bardzo mile zaskoczona, acz noszenie ich w lato było dla mnie <laughs> właśnie katorgą z tego względu, że jest to taka gęsta, zawiesista woń, więc zdecydowanie polecam testy tego zapachu raczej jesienią i zimą. Myślę, że w tym klimacie odnajdzie się doskonale. Kolejnym zapachem, którego próbka wpadła mi ostatnio w ręce, jest zapach, który notabene bardzo, ale to bardzo miło mnie zaskoczył. Na tyle miło, że nawet zastanawiam się, czy kiedyś nie zagości u mnie niewielka pojemność tego zapachu. I o czym mowa? Mowa o perfumach od marki Giorgio Armani My Way, ale w edycji Intense. Słuchajcie, My Way jest takim zapachem, który lubię. Nie jest to żaden zapach dla mnie wow, nie chcę go posiadać za wszelką cenę. Jest to zapach ładny, który doceniam, ale niekoniecznie zapach, który chcę mieć. Porównując notabene dwa dość podobne zapachy, L'Interdit od marki Givenchy i My Way, moje serce zawsze będzie po stronie L'Interdit.
Ale słuchajcie, z wersją Intense jest troszeczkę inna historia, bo w tej wersji znalazłam coś, czego nie widziałam, nie czułam w klasyku, a mianowicie pewną bardzo cierpką i rześką nutę, którą ja definiuję i tak mi się wydaje, że jest to czarna porzeczka, choć producent kompletnie nie przyznaje się do istnienia tej nuty w składzie. Jeśli zaś chodzi o brzmienie My Way Intense, to jest ono bardzo podobne do klasyka, właśnie poza tą cierpkością i rześkością tej czarnej porzeczki. Ale mamy tu też kwiat pomarańczy, mamy tutaj też tuberozę, wanilię, drzewo sandałowe, delikatne cytrusy w otwarciu. Zapach jest na pewno intensywniejszą, bardziej długotrwałą i bardziej projektującą wersją aniżeli klasyczne My Way, ale to, co rzeczywiście mnie tutaj ujęło, to przełamanie tej słodyczy, tej mocy właśnie tą cierpką, przepiękną, czarną porzeczką i zdecydowanie kiedyś będę próbowała polować na swoją małą pojemność tego zapachu. Kolejnymi perfumami, które miałam okazję przetestować, jest zapach bardzo ceniony w świecie perfumoholików, fanów perfum. I są to perfumy tym razem od niszowej marki Amouage. Jest to Epic, ale w wydaniu dla kobiet. Słuchajcie, jest to zapach zdecydowanie bardzo dobry i na pewno złego słowa nie jestem w stanie o nim powiedzieć. Zapach przede wszystkim bardzo mocno drewienkowaty, troszeczkę ma woni takiego świeżo heblowanego drewna, ale też nie pozbawiony nut kadzidła, nut ud, delikatnej kremowości oraz akcentów róży. Słuchajcie, na pewnych etapach swojego brzmienia troszeczkę przywodzi mi na myśl Porporę od marki Tiziana Terenzi, którą po prostu kocham całym sercem. Z tym, że Porpora ma jeszcze dodatek goździków i ma taką cudowną, malinową soczystość, której nie odnajduję tutaj, przynajmniej ja, która zdecydowanie te dwa zapachy bardzo od siebie różni. Ale gdybym miała być szczera, i nuty drzewne podane w Epic i nuty drzewne podane w Porporze są tu bardzo podobne i bardzo podobnie wybrzmiewają. Mam wrażenie tylko, że w Porporze jest dużo więcej paczuli aniżeli w zapachu od marki Amouage. Ale słuchajcie, ogólna nota, ogólne podsumowanie, zapach naprawdę przepiękny dla fanów, przede wszystkim nut drzewnych i róży. Bardzo długotrwały, chociaż powiem szczerze, nie tak projektujący jak zapach, który Wam zaraz pokażę. Dla mnie generalnie dzieło, prawdziwe dzieło, prawdziwe arcydzieło. Zapach bogaty, złożony, skomplikowany, bardzo ładnie układający się na skórze, o bardzo ciekawej ewolucji. Kolejne perfumy, o których chciałam Wam powiedzieć, to słuchajcie, jest zapach, przy którym zrobiłam ogromny błąd, ogromny. To był największy błąd, że kupiłam próbkę tych perfum, bo niestety próbka ta spowodowała, że ja się po prostu bez pamięci zakochałam w tych perfumach, a one niestety są zapachem niezwykle drogim. Więc jakbym polowała na swój flakon tych perfum, to poszłabym pewnie z torbami, więc mogłam po prostu tej próbki nie kupować, żeby nie kusić losu, no ale stało się, więc Wam opowiem o tych perfumach, które tak bardzo złowiły moje serce. Znowu są to perfumy od marki Amouage i jest to Beloved, oczywiście również w wydaniu dla kobiet.
Powiem to tak, perfumy są perfumami dość młodymi, powstałymi w tym wieku, acz pachną absolutnie retro. Pachną jak perfumy, które powstały 40 lub 50 lat temu, bo wtedy mniej więcej były właśnie takie trendy zapachowe. Zdecydowanie są to perfumy ze starą duszą, to jest takie współczesne retro i współczesne vintage. Perfumy, które otwierają się bardzo silną nutą aldehydów z dodatkiem przypraw i przepięknej róży. Aczkolwiek aldehydów notabene producent kompletnie nie podaje w składzie. Perfumy, które też od początku mają bardzo silne takie mocno zwierzęce tchnienie, bo mają oczywiście syntetyczne nuty castoreum oraz nuty cywetu, delikatną szarą ambrę, więc te nuty zwierzęce bardzo silnie też się akcentują od samego początku. Powiem szczerze, notabene, że kiedy testowałam te perfumy, moje dziecko w wieku przedszkolnym powiedziało, że pachną jak siki, więc możecie sobie wyobrazić, jak silnie te zwierzęce pierwiastki w tym zapachu projektują i jakie przywołują skojarzenia, przynajmniej u małych, że tak powiem, użytkowników przestrzeni wspólnej. Ale słuchajcie, dla mnie zapach przepiękny, bogaty, luksusowy, bardzo mocno notabene pudrowy, bo on po jakimś czasie uderza w takie bardzo mocne tony pudrowe. Za sprawą, podejrzewam, drzewa sandałowego, być może delikatnego irysa, delikatnego takiego maślanego, lekko pudrowego ylang ylang. Przebogate, przepiękne, luksusowe. Po prostu, słuchajcie, strzał dziesiątkę, jeśli chodzi o mój gust i o moje upodobania właśnie z retro duszą. Bardzo żałuję, ale to bardzo, że tę próbkę kupiłam, bo teraz będę naprawdę oszczędzała każdy grosz i zamiast go przeznaczać na siebie, na wyjście z koleżankami na miasto czy cokolwiek innego, będę niestety zbierała na Beloved. Kolejne perfumy, o których chciałam Wam powiedzieć, to perfumy, na które ostatnio panuje ogromna moda i mega hype. Gdziekolwiek nie spojrzę, czegokolwiek nie słucham, czegokolwiek nie czytam, po prostu wszędzie gdzieś się przejawiają te perfumy. Jest na nie jakaś ostatnio bardzo duża moda, wszystkie recenzje są hura optymistyczne. I powiem szczerze, że próbka tych perfum leży u mnie mniej więcej od 3 miesięcy. Miałam okazję ten zapach dość solidnie przetestować i gdybym miała być szczera, wcale tych zachwytów tak do końca nie podzielam. I o jakie perfumy chodzi? Chodzi o perfumy od marki Narciso Rodriguez Musc Noir w edycji Rose. Jak wiecie, ja mam klasyka z tej linii, mam edycję Musc Noir, którą bardzo lubię, która bardzo mi się podoba, więc tym bardziej z radością sięgnęłam po wersję Rose, bo jak wiecie, ja ostatnio bardzo otworzyłam się na róże, więc stwierdziłam, że to musi być jeszcze lepsze od tej klasycznej wersji Musc Noir. I powiem szczerze, tak, jak odebrałam tę próbkę 3 miesiące temu z paczkomatu, psiknęłam ją na nadgarstek na nadgarstek i zastanawiałam się, jaka tak właściwie jest różnica, jeśli chodzi o tę edycję i edycję podstawową, bo szczerze mówiąc nie byłam w stanie wyłapać niuansów różniących te dwa zapachy. Dopiero tak naprawdę jak przetestowałam oba nadgarstek w nadgarstek, rzeczywiście te różnice się wydobyły, unaoczniły, choć myślę, że to są różnice bardziej kosmetyczne aniżeli zasadnicze. Jeśli chodzi o edycję Rose, ona ma zdecydowanie więcej przestrzenności dzięki dodatkowi różowego pieprzu i właśnie takiej dość świeżej, powiedziałabym, róży. Ale z drugiej strony ma też, mam wrażenie, dużo więcej słodyczy i wanilii aniżeli starszy brat. Dlatego myślę, właśnie jest hype taki duży na te perfumy, raz ze względu na przestrzenność i na różę, która jest raczej lubianym kwiatem w perfumiarstwie, a dwa ze względu na dużą słodycz i dużo większą zdecydowanie słodycz, aniżeli ta wytrawność, która jest bardziej charakterystyczna dla wersji standardowej Musc Noir. Więc powiem to tak, to, że to są perfumy lubiane, absolutnie mnie nie dziwi. Ja jednak będę dalej stała po stronie bardziej zamszowego, welurowego klasyka, bo jednak bardziej mi się podoba ta bardziej stonowana słodycz i właśnie te akcenty takie zamszowo-welurowe. Tej edycji raczej nie kupię, acz oczywiście przyznaję tutaj wielu osobom rację, ona może się podobać i nie dziwię się, że powstał wokół niej taki szum. Jeśli zaś natomiast chodzi o same parametry, to powiem szczerze, że jest tak samo jak w przypadku klasyka. Nie jest to zapach porażający trwałością czy projekcją. Są to perfumy, które na mnie trzymają się w okolicach 5 do 6 godzin. I na koniec również wersja Intense jednego z klasyków. Powiem szczerze, że ja się tak zawiodłam tym klasykiem, że w ogóle nigdy w życiu nie przyszłoby mi do głowy, żeby wersję Intense powąchać. I gdyby nie to, że dostałam w geście dobrej woli próbkę do jakiegoś zamówienia, to pewnie nigdy bym tego zapachu nie przetestowała. I o czym mowa? Mowa o perfumach od marki Dior Joy w edycji Intense. Słuchajcie, o tyle, o ile klasycznego Joya nie lubiłam, nie podobał mi się, uważałam go za zapach o bardzo kiepskich parametrach i zapach troszeczkę kopiujący już istniejący od wielu lat na rynku Allure marki Chanel. O tyle jeśli chodzi o edycję Intense, muszę jej bronić i muszę powiedzieć, że jest to edycja całkiem fajna i zdecydowanie lepsza aniżeli klasyk z tej linii. Oczywiście są to cały czas perfumy bardzo mocno kremowe w swoim wydźwięku, bo nie odcinają się kompletnie od swoich korzeni w postaci drzewa sandałowego, które notabene też były w klasyku od marki Chanel, ale mają taką fajną przestrzenność, bardzo dużo takiej kwiatowości, głównie za sprawą bardzo świeżego tutaj neroli, ale też delikatnego jaśminu.
Perfumy, myślę, bardzo fajne na co dzień, bardzo eleganckie, bardzo takie wyważone, idealnie zbilansowane, które nie urażą nikogo, które nie będą jakimś niemiłym dodatkiem do Waszej osoby w towarzystwie. Więc myślę, że osoby otaczające Was na pewno nie będą krytycznie wyrażały się o tym zapachu. Jeśli chodzi o mnie, ja oczywiście tych perfum nie kupię, bo mam Allure i ono mi w zupełności wystarcza, a tutaj jednak w wersji Intense ciągle się czuję te Chanelo podobne konotacje. Niemniej jednak, jeśli zastanawialiście się nad edycją Joy albo Joy Intense, to zdecydowanie polecam Wam wersję Intense, tym bardziej, że również parametry są o wiele lepsze niż w przypadku klasyka, ponieważ na mnie wersja Intense wytrzymywała spokojnie na skórze w okolicach 7 godzin. I kochani, było to tyle, jeśli chodzi o moje dzisiejsze testy, testowanie próbek. Jak widzicie, nie było tu żadnego słabego zawodnika. Wszystkie te perfumy są naprawdę bardzo dobre, aczkolwiek niestety niektóre nie mogą być przeze mnie zarekomendowane. Jeśli chodzi na przykład o parametr taki, jakim jest trwałość, który jest dla bardzo wielu osób naprawdę istotnym wyznacznikiem. Jak widzieliście, była tu też jedna perełka i jedno moje zakochanie od pierwszego noszenia i powąchania, na którym na pewno mój portfel i mój stan konta będą bardzo cierpiały. Ale już po tym przydługim podsumowaniu i zakończeniu chciałabym się z Wami pożegnać, nie trzymać Was dłużej w tych pięknych okolicznościach przyrody przed komputerami i telefonami. Bardzo serdecznie Wam dziękuję tym, którzy dotrwali za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!